Tego nie kupujemy. Na pewno.
Czego?
Tego, tego, tego.
<laughs> Z Kadyrowem.
No to tego.
Tu masz jakichś zbrodniarzy komunistycznych i nowoczesnych, a tu masz ikony.
No. A tu kubek Ludogorca. No, ciekawe, ciekawe zestawienie.
Chciałem ci pokazać to.
Kubków nie ma, ale też jest mocno Sofii.
Ale patrz, co możesz do garnituru przypiąć na przykład. O, tam masz bryloczek.
A jeszcze nie dotarliśmy do Serbii nawet. Tu jest ten kościół. A tu są dwa bluzy KGB i Kałasznikow. Co tu się dzieje? Co się dzieje w tej Sofii?
The best is red.